Ile naprawdę zarabia się w polskim wojsku? Czy służba ojczyźnie to tylko powołanie, czy też całkiem dobrze płatna praca? Od szeregowego po generała, sprawdźmy, jak wyglądają pensje w armii krok po kroku. Zarobki, które za chwilę usłyszysz, podane są brutto, a różnice między stopniami mogą cię zaskoczyć. Każdy, kto wstępuje do polskiego wojska, zaczyna od tego samego miejsca, od szeregowego. To pierwszy stopień i zarobki na poziomie około 6300 zł brutto. Niedużo, ale od czegoś trzeba zacząć. Po roku, może dwóch, przychodzi czas na kaprala. To już pierwszy podoficer, ktoś, kto dowodzi małym zespołem. Twoja pensja rośnie do około 7200 zł. Kolejny krok to plutonowy, żołnierz z doświadczeniem, często dowódca drużyny. Zarobki? Około 7,5 tysiąca złotych brutto. Później awansujesz na sierżanta, a to już poważna odpowiedzialność i szkolenie innych. Tutaj można liczyć na ponad 7,5 tysiąca złotych miesięcznie. Po kilku latach przychodzi czas na młodszego chorążego, to stopień dla specjalistów, fachowców od techniki, logistyki i sprzętu. Zarobki? Około 7800 zł brutto. Następnie podporucznik, czyli pierwszy stopień oficerski. To moment, w którym z żołnierza stajesz się dowódcą. Pensja skacze do około 8800 zł. Porucznik to już wyższy oficer, często dowódca plutonu lub oficer sztabu. Tutaj zarobki sięgają około 9000 zł brutto. Kiedy zostajesz kapitanem, dowodzisz kompanią. Masz ludzi i sprzęt pod sobą. Na tym poziomie zarobki sięgają ponad 9300 zł. Potem przychodzi czas na majora. To już oficer z doświadczeniem i szacunkiem. Tutaj możesz zarobić nawet 10 tysięcy złotych brutto miesięcznie. A na samym szczycie generał. Człowiek, który dowodzi całymi jednostkami, operacjami, czasem nawet wojskami sojuszniczymi. Zarobki? Nawet ponad 21 950 zł brutto miesięcznie.